Są gotowi ratować cudze życie. 16 stycznia w III Liceum Ogólnokształcącym w Olsztynie odbyła się akcja rejestracji dawców szpiku kostnego w bazie danych Fundacji DKMS. Chętnych do oddania chorym cząstki siebie nie brakowało.
Jest sporo uczniów, jest też dużo nauczycieli, ale jest też bardzo dużo osób, które przychodzą spoza szkoły. W akcję włączyliśmy wiele instytucji i placówek edukacyjnych, także jest zaproszonych wiele osób i dużo o nas wie.
Rejestrację prowadzili wolontariusze, którzy bardzo mocno zaangażowali się w czwartkową akcję.
Uczniowie braliby udział w normalnych, zwyczajnych lekcjach, a jest to sytuacja, kiedy pomagamy innym, kiedy ratujemy potencjalne, kiedy ratujemy inne życie ludzkie. Najważniejsza sprawa.
Nie wiem dlaczego, ale zachorowałam na białaczkę. Moja krew się zepsuła. Nie mogłam się bawić z dziećmi. A wtedy znalazł się dawca i dał mi swój szpik. I uratował mi życie.
Na białaczkę, czyli nowotwór krwi, może zachorować każdy, bez względu na wiek, płeć czy dotychczasowy stan zdrowia. Dla wielu chorych jedyną szansą na wyzdrowienie jest przeszczep szpiku lub komórek macierzystych od niespokrewnionego dawcy. Tylko kilka minut wystarczy, by uratować komuś życie.
Masz to w genach.
Należy wypełnić tylko krótki, bardzo naprawdę krótki formularz i pobrać wymaz z policzka.
Do bazy DKMS można zapisać się bez wychodzenia z domu. Wystarczy wejść na oficjalną stronę fundacji, sprawdzić, czy można zostać potencjalnym dawcą szpiku i zamówić pakiet rejestracyjny, który zostanie wysłany na wskazany w formularzu adres w ciągu 2 dni.